Piekło a reinkarnacja. Kwestia istnienia piekła i reinkarnacji to zagadnienie, które od wieków nurtuje ludzkość. Różne religie i systemy filozoficzne oferują odmienne odpowiedzi na te pytania. Piekło w różnych religiach. Chrześcijaństwo. W tradycyjnym chrześcijaństwie piekło jest przedstawiane jako miejsce wiecznej męki, oddzielenia od Boga przeznaczone dla dusz potępionych. Istnieją różne interpretacje natury piekła, od dosłownego ognia po symboliczne cierpienie duchowe. Katechizm Kościoła katolickiego opisuje piekło jako stan ostatecznego wykluczenia z jedności z Bogiem i świętymi. Islam. W islamie piekło Dżahannam jest miejscem kary dla grzeszników, opisywanym jako ogień i cierpienie. Wierzy się, że ostateczny los człowieka zależy od sądu Allaha. Buddyzm i hinduizm. W tych religiach koncepcja piekła Naraka jest związana z cyklem reinkarnacji. Piekło jest postrzegane jako tymczasowe miejsce oczyszczenia, gdzie dusza doświadcza konsekwencji swoich negatywnych działań karmy. Po okresie cierpienia dusza odradza się w kolejnym wcieleniu. Reinkarnacja. Reinkarnacja, czyli wędrówka dusz, to wiara w to, że po śmierci dusza odradza się w nowym ciele. Jest to kluczowy element wierzeń w hinduizmie, buddyzmie i niektórych innych religiach. Karma odgrywa istotną rolę w reinkarnacji, determinując warunki kolejnego wcielenia. Według spirytyzmu, bazującego na przekazach duchów wyższych, zebranej w dziełach Allana Kardeca, piekło nie istnieje, dobry i sprawiedliwy Bóg nie mógłby skazywać żadnego ze swoich dzieci na wieczne męki. W spirytyzmie przyjmuje się, że dusze wciąż się doskonalą poprzez kolejne wcielenia i każda z nich otrzymuje zawsze szansę na poprawę. jeden. Podsumowanie. Koncepcja piekła i reinkarnacji różni się w zależności od religii i systemu wierzeń. W niektórych religiach piekło jest miejscem wiecznej kary, w innych tymczasowym stanem oczyszczenia. Reinkarnacja jest powiązana z koncepcją karmy, która wpływa na los duszy w kolejnych wcieleniach. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie o istnienie piekła, a wiara w nie jest kwestią indywidualnych przekonań. Według mojej wiedzy za złe uczynki jesteśmy karani w następnym wcieleniu, nie w jakimś miejscu wypełnionym ogniem i siarką. I to by się zgadzało, bo przychodzimy na świat, aby się uczyć i przez to transformować i w dalszej kolejności transmutować, czyli wzrastamy z każdym wcieleniem, a jakie ono jest, no co posiejesz, to zbierzesz.